Witam bardzo serdecznie Państwa na dzisiejszej naszej szkolnej uroczystości z okazji Święta Rodziny, a więc gorąco witam i mamusie, i tatusiów, którzy też widzę, że w dosyć licznej liczbie przybyli na e, dzisiejsze nasze spotkanie i za chwileczkę będziecie podziwiać występy swoich pociech, które na pewno zrobią wszystko, dołożą wszelkich starań, by ten dzień jak wypadł jak najpiękniej i żeby może gdzieś tam łezka w oku się zakręciła. Więc y, życzę Państwu oczywiście samych pociech ze swoich ukochanych dzieciaków, y, by dostarczały Wam nie tylko tych wzruszeń dnia dzisiejszego, ale też w innych dniach. Niedługo koniec roku, to więc myślę, że też będą walczyć o jak najlepsze świadectwa. Oczywiście życzę zdrowia, wszelkiej pomyślności, dużo szczęścia. No i cóż, i dzisiaj udanego występu, bez jakiejś tremy, stresu, tylko tak bardziej na luzie. O, dziewczynki się uśmiechają, wszystkie klasy po kolei się zaprezentują. Ja dziękuję też oczywiście Radzie Rodziców, tak, które zorganizowały ten wspaniały dla Państwa poczęstunek. Dziękuję też paniom zero trzy, że dołożyły wszelkich starań, by tak pięknie i cudownie przygotować swoje, swoje dzieci, swoich uczniów. Wystrój też oddaje klimat dzisiejszego dnia. No i co? Miłej zabawy i samych pozytywnych emocji.
Maj to życie, maj to kwiaty, bzy, konwalie, róże, bratki.
W dniu Twojego święta stoję tutaj uśmiechnięta, uśmiechnięta i nieśmiała, ze wzruszenia drżąca cała. Chciałabym powiedzieć ładnie, co w serduszku leży na dnie. Raz tylko w roku jest Dzień Matki, choć mamusiom co dzień należą się kwiatki. Czerwonej róży pączek na dobrego dnia początek. Puszyste georginie na marzeń spełnienie. Fiołeczki małe na zdrowie doskonałe.
Dla rodziców to piosenka, la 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 la. Melodyjna, uśmiechnięta, La la la, la la la, la la la.
Żebyś wiedziała, że kocha ciebie córeczka mała. Kocha i pragnie w najprostszych słowach mamuni twojej ciągle dziękować. Za to, że czuwasz nad swoją córeczką, umieć mnie uśpić nową bajeczką. I powiem głośno,
Niech sto lat żyje!
Chodź serduszko moje małe, tobie chcę je oddać całe, abyś zawsze pamiętała, że nim wdzięczność będziesz miała.
Kiedy przytulam się do ciebie, to jest mi cieplej niż w słońcu na niebie. Więc nie wypuszczaj mnie ze swych ramion, kocham cię bardzo, moja mamo.
Na śniadanie dżem smarujesz mi na chlebie. Ty mnie kochasz, mamo, a ja bardzo, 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 bardzo kocham ciebie.
Chociaż urwis jestem mały, ale to nie wada przecież. Bez urwisów to by były straszne nudy na tym świecie.
Naszej mamie na Dzień Matki należą się wszystkie kwiatki, a najbardziej te pachnące, co rosną na skarlińskiej łące.
Buzia, buzia, dla tatusia, od córeczki i synusia.
Sylwia, ciszej.
Buzia, buzia, dla mamusi, od syneczka i córusi.
Głośno śpiewamy. Będzie.
Gdzie rzeka niedaleko, a w niej lemoniada. Ja ci będę, mamo droga, nad tą rzeką bajki opowiadać.
Masło jest do smarowania, kurz jest do kurzenia.
Krzesło do zamykania, brama do otwierania, oczy do patrzenia, do kochania jest mama.
Głowa jest do myślenia, szczotka do szczotkowania, kocy są do gładzenia, zęby są do worowania.
Się do przytulania, do wypapiania plama, chodniki do chodzenia, do kochania jest mama.
Kwiatek na dół.
Mama mnie wspiera miłością matczyną, gdy szukam wsparcia, w pobliżu jest ona. Pomaga wtedy, gdy coś nie wychodzi i zawsze czuję się dopieszczona. Mama.
Trzy.
Dziękuję ci, mamo, dziękuję ci, tato. Uczyliście mnie chodzić, uczyliście.
Się nie mówić, jak się zachowywać, jak zwracać się do ludzi. Dziękuję, mamo, dziękuję, tato. Raz, dwa, trzy. Słuchajcie, właśnie przyszła mama po swoje dziecko. Jest bardzo ładna, miła i ślicznie się uśmiecha. To moja mama! Moja, moja! Nie, to moja! Cisza! Ta mama powiedziała, że dziecko, po które przyszła, to najukochańsze dziecko pod słońcem. To ja, to o mnie! Przyszła po mnie! Nie, to po mnie! Cisza! Mama za drzwiami świeci, że chodzi o dziecko, które jest czułe, dobre, najwspanialsze, choć czasem zostawia bałwan w swoim pokoju. To ja! A właśnie to ja! O mnie tu chodzi, tylko o mnie! Nie, po mamie! Cisza! Zdarza mi się bałaganić, a czasami chuliganić. Ale szczęście wielkie mam, mieć należą ze wszystkich mam. Jest kochana i życzliwa, uśmiechnięta, sprawiedliwa.
Byle powiedzieć.
I potrafi zrobić, że świeci słońce, gdy jest Jejku, mój tata przyszedł! Mój tata wszystko potrafi. Mój tata na wszystkim się zna. I mówi się jego zdaniem największym skarbem to ja. Z nim wszystko jest takie łatwe i proste wydaje się świat. Bo moim skarbem jest tata, a znam go już siedem lat. Tata jest mądry, prawie jak profesor, wie co to inflacja, deflacja i resort. Książek już przeczytał chyba całą tonę. Połowę z nich dla mnie przed spaniem wieczorem. Ja paleta farbę, ja paleta farbę. Różni są ojcowie, różni są ojcowie. I potrzebni bardzo, i potrzebni bardzo. Każdy ci to powie, każdy ci to powie. Mamy dla was niespodziankę. Spójrzcie, kto stoi za drzwiami. Tata! I co się okazuje, że wszystkie mamy są piękne i kochane. A wszyscy, a wszyscy
Najwspanialsi. No i co równe ważne, wszystkie dzieci to prawdziwe skarby. To prawda, my też mamy prezent dla naszych rodziców. Chcemy im powiedzieć wiersz o tym, jak bardzo ich kochamy.
Kochani mamo i tato, ważną wiadomość mamy, choć jeszcze nie umiemy mówić wielkimi słowami. Ale, ale powiemy wam dzisiaj w wielkim dziecięcym sekrecie, dlaczego jesteście dla nas najbardziej ważni na świecie.
Rodzina Nowaka w każdą niedzielę wyjechała do parku, gdzie było ludzi wiele.
Spacer miał być krótki, tak mówiła mama tacie, lecz to nie doszło zaraz. Przepraszam, że przeszkadzam, ale mam ważne pytanie. Muszę jak najszybciej zadać mojej mamie.
Szukam mamy wszędzie i znaleźć nie mogę. Może pani wskaże nam drogę.
Być może pomożesz?
A ja?
Ja pomogę, wskażę drogę.
Zgromadzonych gości na bardzo ważnej dla nas uroczystości.
Co to za święto? Wnet się dowiecie, bo najważniejsze jest na świecie.
A na sam początek rzecz nie byle jaka, przesyłamy wam wszystkim słodkiego buziaka.
I dedykujemy ten taniec.
I can talk a bit louder with the power of a thunderstorm. Mam niepokorny stan. Czuję to. I speak my mind and I know I can be.
Najpiękniejsi na świecie, a jak was kochamy, zaraz się dowiecie. Dwie połówki. Mama, tata to mądre główki, są jak jabłka dwie połówki. Tata w piłkę ze mną gra, mama sto pomysłów ma.
Dlaczego Biedronka jest mała? Czy może być może bez dna? Czy każda królewna ma pałac? I czy on jest ze szkła?
Już dorośli, oni żyją na poważnie, my jesteśmy ciut nieznośni, no a dzisiaj tak na chwilę zamienimy się rolami. O, dzień dobry, cześć córeczko, chodź, idziemy Spacerek, słonko świeci już od rana, smogu nie ma, jest wiaterek. Trzeba wyrwać się na chwilę i korzystać, ile wlezie. Mama weźmie ci laleczkę i przysmaki wiezie. O, dzień dobry, sąsiadeczko, coś sąsiadka bez humoru. Ej, bo w domu już od rana aż się roi od choru. Mąż choruje na leniucha, dziecko coś. Nie mam czasu, mam opuchliznę w uchu. Od czego? Od hałasu.
I tak pani na parkietu, na ulicy, na etalu, potem jedna, potem druga i tak ciągle kontrowali.
Moja córcia, proszę pani, to najmądrzejsza jest na świecie. Niemożliwe, proszę pani, bo mój syn mądrzejszy przecież. Ale, ale moja córka ledwo miesiąc ukończyła. Wyobraźcie sobie, sama na paluszkach już liczyła. Moja mówi pierwsze słowa. Jakie słowa? Proszę pani, moja to już tak od razu powiedziała całe zdanie.
Wszystko mało, moje drogie, bo mój synuś ukochany, gdy miał chyba sześć miesięcy, już życiowe robił plany, że zostanie profesorem lub naukowcem lub lekarzem.
A tymczasem dzieci w wózkach, jak nie wrzasną. Od samego rana jakaś taka obrażona.
Ech, no właśnie, bo w ogóle się beka, spójrz na to.
Przydałby się nam poradnik.
Taką dam się doszukamy.
Zanim świat się zorientował, już minęły ze trzy lata i już wózki niepotrzebne, synek na swych nóżkach lata. Wiecie co, a moja mama to najlepsza jest na świecie. Czasem złości się na focha.
No bo jest kobietą przecież. Tak, to, tak, to prawda, macie. Tak, to prawda, macie rację. A co teraz robi tata?
Tata? Cóż, cichaczem zmyka i majstruje coś przy kratach i tak siedzi w tym garażu, aż mamusi przejdą złości, potem kwiatki jej przynosi, czekoladki.
To z miłości!
Dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze zuhambe nami dawo yami ayikholana awukholana ilondoloze Zuhambe nami.
To to miejsce na ziemi, gdzie nie jesteśmy sami, w którym możemy porozmawiać z naszymi rodzicami, przytulić się do taty, przytulić się do mamy.
Cześć i czołem. Wiecie, czemu tutaj stoję? Dziś rodzice święto mają i na życzenia od nas czekają. A to kto to taki?
My się właśnie naradzamy, jak święto rodziców uczcić mamy, bo ogromnie ich kochamy.
Szklankę, znam się na tym. Tak zacząłem ten dzień taty.
A ja o mamę zadbałam, śmieci kuchni wysypałam, tak ogromnie się śpieszyłam, że o próg się przewróciłam.
Lecie znowu pozbierałam do wiaderka i pognałam do sypu w wieżowcu naszym. Tak pomogłam rano mamie, ja troszeczkę znów zaspałam, ale co zrobić? Nie wiedziałam. Zbiegłam po schodach, co żywo do sklepiku, po pieczywo. Nie dostrzegłam taty w drodze. Wracam z pełną siatką. Wchodzę do mieszkania. Na stoliku stos grachamek, rogalików, bo jak co dzień mój tatulek zadbał, by nie brakło bułek.
Cóż, przygody nieraz mamy, lecz o rodzicach pamiętamy. Jednak to wszystko za mało. Dziś w dniu ich święta majowego chcę podziękować z serca całego za miłość, troskę i oddanie, bajek na dobranoc czytanie, plaster, za plaster na rozpukanie, świeże bułeczki na śniadanie. Na śniadanie.
Za zabawki i za kieszonki, za zabawki i ciuchy nowe i za kieszonkowe. Zawsze, zawsze gdy ich potrzebujemy, za to, że zawsze gdy ich potrzebujemy są. I za to bardzo dziękujemy. Mamy bywają różne.
Moja mama mi śpiewa.
Moja mnie nauczyła, jak rozróżniać drzewa.
Jeśli mam gorączkę, to mi płaci głowa.
Mnie ciepły szalik wiąże w mroźne dni zimowe.
Mnie co dzień rano każe wypić kubek mleka, lecz jak przyjdę do domu z uśmiechem, na mnie czeka.
Moja cio- ciężko pracuje, gotuje i sprząta. Pierwsza wstaje raniutko, cały dzień się krząta.
Moja mama, moja mama jest wysportowana, bo aerobik ćwiczy od rana.
Moja mama jest jak słońce i, i rosa srebrzysta na łące.
Moja jest jak piękny kwiat na, i taka cicha, delikatna, jak stokrotka czuła, dobra jak polna tymotka. I dlatego ją kocham tak.
Moja mama jest zwyczajna, zwykły człowiek, tylko źle. Czasem bywa bardzo fajna, czasem nie wie, czego chce.
Nikt nie ma takiej mamy, tylko ja, jedna na świecie. Długo możecie szukać, lecz takiej nie znajdziecie. Dziś składam wszystkim mamom gorące życzenia.
Zdrowia, szczęścia, pomyślności i marzeń spełnienia.
Wszystkie dzieci wspaniałe mamusie mają, ale o tatusiach również pamiętają. A, a gdyby nie tata powiedział, co by, co by było? Sam zobacz, jak smutno wszystkim się żyło.
Kto by gwoździe wbijał w ściany?
Musiałby siedzieć przed telewizorem. Kto żelazko by naprawił?
Kto by pokój wymalował?
I kto meble by przestawił?
Mój wczoraj obiad nam taki zrobił. Makaron, guma i kości z drobiu. Wszystko sosikiem smacznym polane, troszeczkę tylko poprzypalane. Tatuś tłumaczył nam to praktycznie, że te obiady są dietetyczne.
Mój ciągle siedzi przy samochodzie, z garażu już prawie nie wychodzi. Mama obiady nosi i krzyczy: skończ reparację! Czy ta Toyota, powiedz, czy ona jest ważniejsza niż twoja żona?
Twój telewizję ciągle ogląda, a mój w lusterku się wciąż przegląda. Ciągle krawaty sobie kupuje, bo ten źle leży, ten nie pasuje. Mama już ręce swe załamuje, a tato dalej nowe kupuje.
Co tam krawaty? Co tam krawaty? Gorzej, gdy nie ma wciąż w domu taty, bo gdy mojemu wolne się zdarzy, zaraz z wędeczką jest już na pla- jest już na plaży. Czy to słońce praży, czy deszczyk kapie, tak długo, aż rybkę złapie. Potem niestety, chcemy, nie chcemy, wokół w kółko rybeczki tatusia jemy.
Mój tatuś ukochany, też w rybeczkach zakochany, lecz nie biega on na rzeczkach, bo sprytniejszy jest troszeczkę. On w akwarium jak płynie i na moment ich nie odstępuje. I od samego rana do mamy rybka ukochana.
Mój tato bierze, sprząta, gotuje, myje naczynia i protuje.
Pierze, gotuje, tak wszystko naraz. A mój bez przerwy powiada zaraz, zaraz posprzątam, zaraz położę, zaraz ułożę, zaraz wyniosę. Od tego zaraz mama jest chora i zaraz musi iść do doktora. Tata wtedy, wtedy nerwowo chrząta i migiem wszystko posprząta.
To były tylko żarty niewinne. Nasze rodziny są całkiem inne. Nasz tatuś jest prawie wymarzony. Dobry dla dzieci, dobry dla, żo- dla żony. A że wat troszkę na karku dźwiga, to rzecz normalna jest przecież chyba. Drodzy tatusiowie, wszyscy przyrzekamy,
Że będziemy grzeczni dla ciebie, dla mamy. Czasem kiepski humor mam, wolę w kącie siedzieć sam. Może wstałem dzisiaj lewą nogą. Sto lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam.